Co to się dzieje z tym światłem? No, witam wszystkich na lajcie. Ale dzisiaj piękna pogoda we Wrocławiu, proszę Państwa. Patrzcie, zobaczcie, jaki dom. Z kwiatami. No siema, siema.
No, śmietnik, bo musiałem popatrzeć, patrzyłem się na coś, wiecie? Przyglądałem się czemuś. No dzisiaj, co cię to obchodzi? Ale fajny nick masz, co cię to obchodzi? Wiesz co? Wiecie co? Jadę sobie dzisiaj, bo jest piękna pogoda po Wrocławiu, zwiedzam sobie różne miejsca. No, Passat, tak. Tu Volvo po prawej. Jakieś Volvo. No i tak sobie jeżdżę. Chodzę, jeżdżę, byłem w lesie. No, piękna pogoda dzisiaj, rzeczywiście jest ładnie. Warto się wybrać, wreszcie troszeczkę złapać tego światła, nie? To jest ważne. Rower Volkswagen, <laughs> tak. Nie no, ja byłem w lesie, wiecie co się stało w lesie? Narobili na kwiatki, na kwiaty. Przy samej drodze, no poważnie. Takie... Ile koni? Ile koni? To dobre pytanie. Ja jestem koń pociągowy, jeden. <laughs> Koń pociągowy. O, no hej, witam, hej. No, tak to jest we Wrocławiu, słuchajcie. Strasznie tutaj dzisiaj gorąco. Z 20 stopni jest. Ludzie wylegli, łażą wszędzie, narobili w lesie, już nie powiem. Tłumy ludzi. Tłumy ludzi. Hej, no hej. No witam, witam. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam, dzień dobry wszystkich. Ciach, ciach. Pozdrawiam, witam. No i teraz sobie pojadę, nie wiem gdzie. W prawo chyba trzeba pojechać. No, znak mówi, że w prawo. A ja z Wrocławia. Wrocław. Wrocław, tak, słuchajcie. Wrocław, Wrocław. Jak nic.
Masz motorower, no ja nie mam motoroweru. Ja wolę zwykły, to znaczy zależy, jakbym miał dojeżdżać gdzieś na przykład do roboty czy coś, no to się przydaje, albo sobie na wycieczkę pojechać, no można, ale tak to wolę rowerem. Zwykłym, takim pojazdem o napędzie mięśniowym. Także. Ale doceniam, że można. Na pewno jest to praktyczne. W korkach nie stoisz i tak dalej, i tak dalej. Czy lubię chomiki? Jakoś nie jestem ani za, ani przeciw specjalnie. W sumie lubię wszystkie zwierzęta, więc i chomiki też lubię. W Wałowicach, nie wiem gdzie to. Pokaż dworzec główny. Do dworca głównego to jest bardzo daleko stąd. Musiałbym jechać i jechać, ja jestem głodny, muszę coś zjeść. Wiesz. No jakby było lato, tak. Jest dzisiaj tak jak w lecie, zupełnie, no. To fakt. Zobaczcie, jaki fajny ten Wartburg. Stary Wartburg. Przy najbliższym Passacie das Auto powiedzieć. No nie wiem, nie widzę Passata żadnego. Nie no, mogę powiedzieć, nie? Tak. O, jaki fajny emot. Dzień dobry. Jakiś ludzik atramentowy. Nie mam psa. Nie, nie mam żadnego zwierzęcia. Tylko przychodzą koty do mnie obce. Znaczy obce. No od sąsiadów to znajome, nie? Ale tak to nie mam. No to w Volkswagenie. No właśnie nie widzę. Magnolia. O, jest Volkswagen. Das Auto, <laughs> mówię. Das Auto, das Auto. Może być? No to jest taki atramentowy ludzik. A kurczę. No, boisko jest, wiecie? Grają sobie coś tam. Grają sobie w piłkę. O, za śmietnikami. Pewno, że grają, a co nie mają grać? No, spoko. No i słuchajcie. A tu pojedziemy w prawo. Nic, muszę powoli, wiecie, już jestem tak głodny, ja nic od rana nie jadłem. Nie wiem, czy wy coś jecie na śniadanie. Ja nic nie jem, ja śniadanie nie jem praktycznie.
No więc i dzisiaj nic nie jadłem. Tylko kawę wypiłem. Kawa też ma ileś tam kalorii, bo to z mlekiem wziąłem sobie. No tam parę kalorii było, ale to jest mało, nie? Trochę. A teraz się tak rozkręciłem, jeżdżę sobie na rowerze, jestem już naprawdę głodny. No. Ty nie. Pozdrawiam. Kto nazywa się? Pozdrowisz. Katarzyna, pozdrawiam. <laughs> No, to pa. Także wiecie. Ja bym coś zjadł dzisiaj. Chyba sobie jakąś, nie wiem, coś zrobię sobie pizzę w domu, w piekarniku. Pizzę sobie ugrzeję, pizzę sobie zrobię, wiecie? Pizzę. A, jeszcze zobaczymy. Wrócę. Musiałbym kupić coś do tej pizzy, mozzarellę jakąś, ale nie wiem, czy mi się chce iść do sklepu jeszcze. Pieniędzy nie wziąłem ze sobą. Na kebaba idź. Nie ma tu kebabów w pobliżu. Musiałem jechać gdzieś do miasta. Tu nie ma. Tu ja jestem w takim miejscu, że tutaj takich rzeczy nie ma. Chyba że sobie samemu zrobię. To wtedy tak. No. Samemu można też zrobić, słuchajcie, to nie trzeba iść tam na kebaba gdzieś. A potem co? Mi dadzą jakieś dziadostwo i co? Zatruję się. <laughs> Nie, żartuję. No Biedra jest, ale ja nie wiem, czy ona jeszcze otwarta jest, Biedronka. Żabkę mam. Żabkę mam blisko. To sobie do Żabki pójdę. Kupię sobie mozzarellę. Tylko tam drogo, nie? W Żabce drogo jest. Ale Żabka, wiecie, Żabka wygrywa tym, że jest blisko, nie? Tam jest drogo. Ja już nawet, a ja punktów już nie zbieram, wiecie? Sami sobie strzelili w kolano. A może to o to chodziło? Może im po prostu nie wiem, z jakiegoś powodu, wiecie, może ktoś wyłudzał te punkty, nie? Te żabsy, że oni kazali te telefony wprowadzać. A ja nawet zapomniałem to zrobić. W sumie mogłem, nie? Ale zapomniałem wprowadzić ten numer telefonu. Jest mięso do kebaba. Ciekawe, jakiej jakości jest to mięso. Halo, halo. No to pa, halo. No nie wiem, czy w Żabce, w Biedronce pewnie jest jakieś mięso, tak. A w Żabce to nie ma tam chyba mięsa takiego.
Aha. No ja nie próbowałem. Ja nie próbowałem. Akurat do kebaba. Trzeba samemu, wiecie, kupić kawał mięsa i przygotować, nie? To będziecie wiedzieli. Chociaż to jakie mięso się kupuje teraz, to też nie wiadomo, nie? Co się kupi. To nigdy nie wiadomo. Także tu jest żabka po prawej, ale ja nie idę teraz, bo kasy nie wziąłem. Kasy nie wziąłem, wiecie? Dobra, słuchajcie, ja kończę, bo ja zaraz w domu będę. Także dziękuję za odwiedzenie tutaj tego zacnego lajta i tego. O, kościół. No i nie pokażę. Teraz nie pokażę, bo nie jestem odpowiednio, że tak powiem. Aha, za 12 zł, tak? Ale co, samo mięso, czy a nie, lawasz, no to nie pokażę. Dzisiaj nie. Może innym razem się zastanowię. Może potem, ale raczej na razie nie. Wiecie, dopiero jak będę tak wyglądał jak w lecie, tak letnią twarz będę miał, taką wyletnioną, to może wtedy. Może za blady jestem jeszcze teraz, wiecie? <laughs> Dobra, kończę, na razie. Dzięki za odwiedzenie, za wypowiedzi i wszyscy pozdrawiam i zapraszam serdecznie następnym razem, także na razie. Cześć.